Siemaneczko widzowie, dzisiaj już działa Roblox i gramy sobie w... nie wiem, <laughs> jak ta gra się nazywa.
Tower Master.
A, i tutaj jest Wojan. I ze mną gra.
Pola, subskrybujcie mój kanał.
Aha, subujcie, subujcie. No, kurde.
Teraz jako dwa dostaję pieniądze, ale super. Ja nie mam tyle.
Dopiero co zaczynam na laptopie. Widzowie. Ojej, widzowie. Ale rozumiecie, że tam jest Wojan? No wiem, na jego odcinkach pokazano było go, ale
Potem nie wiem, w co pogramy w następnym tym odcineczku.
no, ja też.
W następnym odcineczku nie mam zaplanowanej gry, ale wczoraj oglądałem pełno live'a. No i wczoraj mi Elfia powiedziała, jak łączyliśmy się, to, to ja jej powiedziałam, że e, Meres nagrał taki filmik i powiedział, że e, niektórzy już mają, że tak, tak nie, to robiło po kolei.
No.
Elfia wczoraj oglądała jakiegoś, e, jakiegoś tam nie wiem co. I wczoraj był Halloween, nie mogliśmy nagrać halloweenowych gierek.
Mhm. Bo, bo u mnie w Halloween musiałam spędzić razem my trochę z rodziną. Bo na początku poszłam na urodziny mojego kolegi, e, który...
Ale wiesz, że chyba nie mogłaś.
Mogłam, mogłam, bo ja się z tym leżoniem nie widziałam. Wiesz? To więc ja z Frankiem i Alanem yy, nie mieliśmy, wiesz...
Franek, hola, hola, kwarantanna, kwarantanna.
No nie mieliśmy wtedy kwarantanny.
Byliśmy.
Ale ja z Frankiem i Alanem nie mieliśmy.
Już pięć minut trwa ten odcinek, więc niedługo będzie koniec, bo nie mogę, to będzie jeden z dłuższych filmików. Ale zrobimy dłuższy.
Dłuższy niż zazwyczaj. Pokażę wam, jak zdobyć darmowy itemek. Tak, tą pelerynkę, co mam. O, i będę, będę pokazywać e, darmowe itemki.
To widzowie.
Będę pokazywać darmowe itemki, jak zdobywać.
A wczoraj był, byłeś Elfik Poland gdzieś? Z, mówiłeś...
Tak, w domu.
Aha. Ja byłam na urodzinach mojego kolegi, a potem pojechałam do Solmina, y, do mojej cioci. I mówiliśmy cukierek albo psikus, ale cukierki dałam mojemu bratu, bo on bardzo lubi.
O Jezus! Mam orów, zapomniałam budować. Boże, co ja zrobiłem.
Co zrobiłeś?
dwanaście sekund, e, szybko.
Aha.
Na któryś ten level, jak będziemy mieć już, jak zrobię następnego rebirta, to już będzie koniec filmu.
U mnie nie, bo u mnie już trwa cztery minuty jeszcze.
Ale u mnie
No, wiem, wiem.
to już siedem.
<clears throat> Aha, widzowie, ja w ogóle nie miałam co nagrywać.
Ja też, ale Roblox miał...
No ale nagrałam Akinatora, ale to chyba nie da dużo subów.
Roblox dwa zero to jest wiel- jeden wielki scam. Miał być Roblox dwa zero na tym najnowszym update'cie. Po nowym, po ten miał być Roblox dwa zero, bo tak pisał dwa.
Ale moja mama ma czytała właśnie w internecie, czemu właśnie było Robloxa awaria. Była. I kiedy i tak robiliście sobie, wiecie, jak wy na przykład na początku instalujecie Robloxa, to musicie imię sobie wymyśleć, datę swoją podać i tak dalej. No,
Pisałam, ja nie pisuję nigdy prawdziwych.
ja wpisuję. I wpis, i w,
Nie, postawiłem prawdziwą datę chyba, to mi pisało, e, masz za mało lat, nie możesz mieć.
a u mnie ja wszystko dobrze. A w którym się urodziłeś roku?
E, no, powiem ci poza nagraniem.
Znów. Widzowie, będzie nie było na chwilę. Yy, mam dwieście siedemdziesiąt kasy. Ale to tylko dlatego, żeby tutaj sprzedawać na dużą wieżę. Ale i tak mi się nie opłaca.
No, który ja mam ten level? Jak schować kilo?
Zobaczmy, jak jest tutaj w tym czymś. Mojej wieży. Chyba nic.
A, mogę tak sprawdzić. Tower, rebuild, a tower, czyli...
Nie, nic chcę budować. O co chodzi? Czemu to samo buduje?
Ajo. Ajo. Jak ulepszyć robotników? Czasami nie rozumiem Elfie, bo ona mówi, żeby zostawiać łapki w dół, ale wy tego nie robicie.
No właśnie. Nie róbcie tak, bo kiedy tak zrobicie, to będzie nam smutno. I nie będziemy nagrywać. A kiedy nie będziemy nagrywać, to będzie i chyba wam smutno.
I o u, a, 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 i o u, a, a, i o u, a.
No, gościowa jakaś głupia do... Przeszkadza mi.
Coś kup-, kupuję w moim sklepiku. Co to jest? Ale ładne drzewo, muszę je zniszczyć. Cyk, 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 cyk.
Idę do swojego shop.
Po co ja je postawiałem? Ale mam chociaż ładną rzecz. Ale pewnie mi się zrebirtuje, jak będę miał rebirtę.
Items shop. Zobaczmy, jaki my mamy item.
Mam.
Mm. To mi się nie podoba. A tutaj co to? <gasps> Wow, jakaś kopalnia za moją wieżą.
To jest jakiś... O, teraz robię. Boink. Mam szansę wejść.
Dziwne, złoto jakieś.
A, I, O, U. A, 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 I, O, U. Jak znacie F N F, zostawcie łapkę w górę.
No właśnie. Eee.
Uhu. A, A, I, O, U. A, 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 I.
Wow.
Za chwilę przyjdę.
Ok.
E, E, U, A, E, A, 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 E, E, U, A, E, A, A, E, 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 U, co?
Dobra. Ten gość jest dziwny. Wychodzę stąd.
Mogę zrobić rebirta. Cofam czas. Tum, turum, tum, tum. Co, piąty? Mogę mieć pią- za pięć rebirta? No co to jest? Czemu tylko dwa bloki mam żółte? Zielony kolor? Znowu? Co to jest?
Wojan! Wojan team! Kto lubi Wojana, to dawajcie suba. Zobaczymy, my,
Nie lubię, mogę się przyznać, że nie lubię.
no, zobaczymy, ile osób lubi Wojana. O. Zrobiłam rebirtha. No i nie mam, nie mam. Wow, czy to? To jakieś diaksi. Zbiorę je. A jaką będziemy mieć teraz wieżę, widzowie? Wow, zielona.
Ulepszyć kilo?
Ja mam zieloną wieżę.
Chyba można ulepszyć kilo, bo Pirate miał jakiś lepszy.
Za robuxy.
Ale można chyba sobie ulepszyć.
O. Dobra, widzowie.
Że nie mam robuxów.
Mm. Widzowie, wy nawet nie wiecie, co ja robię teraz. Ja wstrzymam nagrywanie i...
Powiesz mi poza nagraniem. Do widzów powiedziałaś, więc... A mi powiesz poza nagraniem.
Aha.
O Jezus, ja mam tyle orów, ja się nie patrzę na teorię, o orach zapominam, o pieniądzach zapominam, no serio.
A, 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 I, O, U, A, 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 I, O, U, A, W, R, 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 R.
Widzowie, czy kupić to, czy to, czy to, czy to, czy to, czy to.
Znasz F N F, czyli Friday Night Funkin' i F N F-a?
Po nagrywaniu ci powiem.
Jeszcze nie.
Było się coś bije?
U, U, O, U, U, U.
W ogóle dzisiaj?
Za pięć złotych co by tutaj kupić to?
Hello, Moon.
Chodź. Chyba to nie kurier.
Widzowie, o co w tym chodzi?
A, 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 I, O, U.
Widzowie, to wrócę do was, kiedy to się...
siedemnasty level, a muszę mieć dwu... A ile już ten film trwa?
To papa, widzowie.